Odkryj potężne biblijne strategie, które pomogą ci pokonać mroczne myśli i odnaleźć pokój ducha. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre myśli wydają się nie do uciszenia? Dlaczego, nawet gdy się modlisz lub próbujesz skupić na czymś dobrym, cień wciąż unosi się w twoim umyśle? Szepczą kłamstwa o twojej wartości, twojej przyszłości, a nawet o samym Bogu. Nie możesz ich zobaczyć, a jednak wydają się prawdziwe. Wyczerpują twoją siłę, zniekształcają twój pokój i sprawiają, że kwestionujesz wszystko. Biblia nazywa to bitwą o umysł. Nie walczy się w niej bronią, lecz słowami. Każda mroczna myśl podważa prawdę tego, co powiedział Bóg. W drugiej w Koryntian dziesięć pięć Paweł napisał: Wszelką myśl bierzemy w niewolę, aby była posłuszna Chrystusowi. To oznacza, że nie jesteś bezsilny. Te mroczne myśli cię nie definiują i nie muszą cię kontrolować. Są intruzami, których można zidentyfikować, odrzucić i zastąpić prawdą. To nie jest tylko psychologia, to duchowa walka, a Słowo Boże daje nam mapę do wolności. Dziś odkryjemy, jak Biblia uczy cię pokonywać mroczne myśli, nie przez ich zaprzeczanie, ale przez konfrontowanie ich z boską prawdą i pozwalając światłu Słowa Bożego odnowić twój umysł od wewnątrz. Biblia nigdy nie ukrywa rzeczywistości mrocznych myśli. Od rozpaczy Dawida w psalmach, po krzyk Eliasza pod jałowcem, nawet wierni słudzy Boży zmagali się z myślami, które wydawały się zbyt ciężkie do udźwignięcia. W psalmie czterdziestym drugim Dawid powiedział: Dlaczego jesteś zgnębiona, duszo moja? Dlaczego się we mnie niepokoisz? Nie udawał, że jest silny, wyznawał wojnę w sobie. Eliasz, po tym jak zobaczył, jak ogień Boży strawił ołtarz, popadł w głębokie wyczerpanie i strach, mówiąc: Dość już tego, zabierz mi życie. To nie są chwile słabości, to chwile człowieczeństwa, jednak w każdym przypadku Pan nie potępił ich za ich mroczne myśli, spotkał ich tam, z pocieszeniem, poprawą i nową siłą. Paweł objawia klucz w Rzymian dwanaście dwa. Przemieniajcie się przez odnowienie umysłu. Przemiana zaczyna się nie od zmiany sytuacji, ale od zmiany myślenia, przez dostosowanie swoich myśli do Bożej prawdy. Ludzki umysł jest jak pole bitwy, gdzie rywalizują dwa głosy. Jeden zakorzeniony w strachu i oskarżeniu, drugi ugruntowany w wierze i łasce. Pierwszy mówi: zawiodłeś, jesteś nic nie wart, nigdy nie będziesz wolny. Drugi szepcze: jesteś przebaczony, wybrany i kochany bez miary. Bitwa zaczyna się, gdy zdecydujesz, któremu głosowi wierzyć. Filipian cztery osiem podaje boską strategię. Wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, o tym myślcie. To nie jest zaprzeczanie, to dyscyplina.
Umysł zawsze będzie odzwierciedlał to, czym się stale karmi. Jeśli karmisz go strachem, strach rośnie. Jeśli karmisz go prawdą, prawda zwycięża. Słowo Boże staje się zarówno mieczem, jak i tarczą, przecinając kłamstwa i broniąc twojego pokoju. Wielu ludzi źle rozumie mroczne myśli. Niektórzy wierzą, że są one czysto psychologiczne, tylko zaburzeniami chemicznymi lub stresem. Inni widzą je wyłącznie jako demoniczne ataki, które należy odeprzeć. Biblia jednak przedstawia pełniejszy obraz. Umysł jest zarówno przestrzenią duchową, jak i emocjonalną, gdzie wszystkie wymiary fizyczne, mentalne i duchowe współdziałają. Sam Jezus doświadczył udręki psychicznej w Getsemani, kiedy powiedział: Smutna jest dusza moja aż do śmierci. To nie był grzech. To był smutek. Różnica polega na tym, że Jezus nie pozwolił, aby ten smutek definiował jego posłuszeństwo. Jedna perspektywa postrzega mroczne myśli jako pokusy, strzały od wroga mające na celu sprawienie, byś zwątpił w dobroć Boga. Efezjan sześć szesnaście nazywa je ognistymi strzałami złego, a tarczą wiary jest to, co je gasi. Inna perspektywa widzi je jako próby, okazję do udowodnienia, gdzie naprawdę leży twoje zaufanie, tak jak Hiob, który powiedział: choćby mnie zabił, ja mu zaufam. Obie perspektywy zawierają prawdę. Atak może pochodzić od wroga, ale Bóg może wykorzystać nawet tę chwilę, aby udoskonalić twoją wiarę. Trzecia perspektywa skupia się na wewnętrznej odnowie, procesie uświęcenia, gdzie Bóg powoli przestawia twoje serce i umysł przez Ducha Świętego. Galacjan pięć siedemnaście mówi: ciało pożąda przeciwko duchowi, co oznacza, że to napięcie zawsze będzie istnieć w życiu ziemskim. We wszystkich tych perspektywach jedna prawda pozostaje niezmienna. Mroczne myśli nie mają ostatniego słowa. Są symptomami zepsutego świata, ale nie mogą pokonać umysłu zakotwiczonego w Chrystusie. Niezależnie od tego, czy przychodzą jako pokusa, próba czy zamęt, moc do ich odrzucenia leży nie w twojej sile, lecz w poddaniu, aby prawda Chrystusa zastąpiła twój wewnętrzny zgiełk pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. W naszym dzisiejszym świecie mroczne myśli znalazły nowe sposoby inwazji. Przychodzą przez ekrany, media społecznościowe, niekończące się porównania i presję, by wyglądać idealnie, podczas gdy w środku potajemnie się rozpada. Przeglądamy obrazy, które mówią nam, czego nam brakuje, nagłówki, które przypominają nam, jak zepsuty jest świat i głosy, które zagłuszają ciche wezwanie Boga. Depresja, lęk i wypalenie nie są już rzadkością, są językiem pokolenia próbującego przetrwać na hałasie zamiast na pokoju. Ale mądrość Biblii nigdy nie była bardziej aktualna. To, co Paweł napisał dwa tysiące lat temu, nie upodabniajcie się do tego świata, ale przemieniajcie się przez odnowienie umysłu, nie jest sugestią. To lina ratunkowa.
Odnowa wymaga wycofania się z wzorców, które zatruwają duszę. Świat mówi, podążaj za swoim sercem, ale Słowo mówi, strzeż swego serca, bo z niego wypływa wszystko, co czynisz. Świat mówi, jesteś wystarczający, ale Biblia przypomina nam, moja łaska ci wystarcza. Algorytmy ciemności żywią się strachem, oburzeniem i wstydem. Wzmacniają wszystko, co osłabia twojego ducha. A jednak każdy wierzący ma dostęp do innego źródła, żywego słowa zamieszkującego ducha i pokoju, którego nie można znaleźć online. Kiedy twoje myśli wirują o północy, kiedy twój umysł odtwarza porażki i lęki, nie jesteś sam. Boża obecność nie jest odległa. On jest bliżej niż twój następny oddech. W kulturze opętanej samopomocą Biblia wzywa cię do pomocy od ducha, do poddania się, a nie do walki. Pokonujesz mroczne myśli nie przez większy wysiłek, ale przez głębsze zaufanie. Jak więc pokonać mroczne myśli w praktyce? Biblia przedstawia jasny proces, nie tylko teorię. Krok pierwszy to rozpoznanie. Uznaj, że nie każda myśl pochodzi od Boga. To drugie Koryntian dziesięć pięć nakazuje nam brać każdą myśl w niewolę, co oznacza identyfikowanie kłamstw, zanim się zakorzenią. Kiedy myśl mówi, jesteś beznadziejny, porównaj ją z Pismem, czy jest zgodna z tym, co mówi Bóg? Jeśli nie, nie jest to myśl, którą powinieneś zachować. Krok drugi to zastąpienie. Efezjan cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery mówi nam, aby odrzucić dawnego człowieka i odnowić się w duchu umysłu. To oznacza zastępowanie każdego kłamstwa prawdą. Kiedy wróg mówi, zawiodłeś, odpowiedz Rzymianami osiem jeden, nie ma więc teraz żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Krok trzeci to odnowa, codzienne karmienie umysłu słowem. Im więcej medytujesz nad prawdą, tym mniej miejsca jest dla ciemności. Filipian cztery osiem nie jest tylko poetyczne, jest strategiczne. To podręcznik szkoleniowy do walki mentalnej. Krok czwarty to opór. Jakub cztery siedem mówi: oprzyjcie się diabłu, a ucieknie od was. Ale opór zaczyna się od poddania się Bogu. Siła do oporu leży nie w krzyczeniu na ciemność, lecz w stanowczym staniu w świetle. I krok piąty to odpoczynek, ponieważ nawet wojownicy potrzebują pokoju. Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja wam dam ukojenie. Odpoczynek to nie lenistwo, to zaufanie w działaniu. To wiedza, że podczas gdy ty śpisz, Bóg nadal walczy za ciebie. Pokonywanie mrocznych myśli nie jest jednorazowym wydarzeniem, lecz życiową dyscypliną wiary. Za każdym razem, gdy wybierasz prawdę zamiast strachu, przepisujesz scenariusz swojego umysłu. Za każdym razem, gdy modlisz się zamiast panikować, czcisz zamiast się martwić, trenujesz swojego ducha, aby rozpoznawał głos swojego pasterza. W centrum tego wszystkiego leży jedna prawda. Wolność od mrocznych myśli nie pochodzi z ich tłumienia, lecz z poddania ich. Moc nie tkwi w twojej sile woli, tkwi w twojej adoracji.
Kiedy skupisz swoje myśli na Chrystusie, ciemność traci swoją władzę. Izajasz dwadzieścia sześć trzy głosi: Tym, którego umysł jest stały, zachowujesz doskonały pokój, ponieważ ufa Tobie. Pokój to nie brak walki, to obecność Chrystusa w jej środku. Każda mroczna myśl, która próbuje cię oskarżyć, znajduje swój koniec na krzyżu. Każde kłamstwo, które mówi jesteś niegodny, zostaje uciszone przez Jego krew, która mówi jesteś odkupiony. Na każdy strach, który mówi jesteś sam, odpowiada Jego obietnica: nigdy cię nie opuszczę ani nie porzucę. Bitwa o twój umysł jest prawdziwa, ale prawdziwe jest też zwycięstwo, które już zostało odniesione. W momencie, gdy zaczniesz filtrować każdą myśl przez prawdę Pisma, wróg traci swoją przewagę. Nie myślisz już jak ofiara, myślisz jak ktoś, czyj umysł należy do Chrystusa. A kiedy twój umysł należy do Chrystusa, żadna ciemność nie może go ponownie zawładnąć. Ostatecznym rozwiązaniem nie jest odpędzanie każdej mrocznej myśli, ale tak całkowite wypełnienie serca światłem, by ciemność nie znalazła miejsca, by się zatrzymać. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, poświęć teraz chwilę, by odetchnąć i przypomnieć sobie, nie jesteś swoimi myślami. Jesteś dzieckiem Bożym, stworzonym na Jego obraz, odnowionym przez Jego ducha i chronionym przez Jego obietnice. Ten sam Bóg, który przyniósł pokój Dawidowi, siłę Eliaszowi i odnowę Pawłowi, chce to samo uczynić dla ciebie dzisiaj. Zacznij od codziennego zapraszania Jego słowa do swojego umysłu, czytaj je, wypowiadaj je i pozwól Mu na nowo ukształtować sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje zmagania. A jeśli ten film przypomniał ci, że Boża prawda jest silniejsza niż twoja ciemność, podziel się nim z kimś, kto może dziś potrzebować tego przypomnienia. Ponieważ każda osoba, do której dotrzesz, może stać na krawędzi rozpaczy, czekając na jedno słowo nadziei. Dziękujemy za oglądanie i za bycie częścią tej podróży z Źródło Prawdy. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej wiadomości, które objawiają światło Pisma i moc Bożej Prawdy, by przemieniać każdy umysł i każde serce.